Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zapisane zostały w trzecim rozdziale tejże Ewangelii wersety od 16 do 18. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie. Alleluja, alleluja. Siostry i bracia, jest jedno ciało, jest jeden Pan. Razem zjednoczeni, razem złączeni, celebrujemy wspólnie Eucharystię.
Ten moment duchowego spotkania, ten moment, w którym jednoczymy się wszyscy razem, to jest też ten czas, w którym Bóg w sposób szczególny przychodzi, aby przemawiać do naszego serca. Kiedy otwieramy Świętą Biblię, widzimy, że jednym z największych pragnień Pana Boga jest to, aby przemawiać do serca Kościoła, do serca swojego ludu, który jest Jego oblubienicą. Kiedy spoglądamy w Biblię, kiedy mamy odwagę medytować jej poszczególne fragmenty, tak bardzo wyraźnie i pięknie pokazana jest ta więź, która nazywa się więzią oblubieńczą, więzią miłości. Lud poślubiony swojemu Bogu, Bóg poślubiony swojemu ludowi. To dzisiejsze rozważanie, które nosi w sobie takie wielkie bogactwo, bogactwo wydarzeń, bogactwo tekstów i to piękno liturgii uroczystości Najświętszej Trójcy wymaga od nas, abyśmy spróbowali z taką wielką uważnością i pokorą pochylić się nad tym Słowem, aby pozwolić na to, żeby Pan przemawiał do naszego serca. Powiem wam, że miałem takie pragnienie, teraz widzę pewną pokusę, żeby potraktować to słowo jako takie też słowo, które ma być pewną wizją dla prezbitera Andrzeja, dla jego służby, jako takie duchowe dziedzictwo, ale myślę, że najistotniejszą rzeczą jest to, że razem tutaj jesteśmy, że jesteśmy tym ci zjednoczeni jako ciało Chrystusa. Dlatego wspólnie słuchajmy tego słowa i każdy i każda z nas niech poczuje, że to Bóg mówi do jego serca. Pan Bóg nas tutaj przyprowadził, aby do naszych serc przemawiać. Najpierw, kiedy medytowałem i rozważałem słowo z Księgi Wyjścia, zwróciłem uwagę na to, że ojciec Mojżesz został poproszony przez Pana Boga, aby wziął do rąk kamienne tablice.
I nie dawało mi w sercu pokoju ten obraz Mojżesza, który trzyma w rękach kamienne tablice. I potem zacząłem badać, co w Biblii jest powiedziane o trzymaniu w rękach, co człowiek może trzymać w swoich rękach. I tym pierwszym, który trzymał coś w swoich rękach, był Bóg. W pierwszej księdze Mojżeszowej, w Księdze Rodzaju, Bóg jest pokazany jako ten, którego ręce trzymają proch ziemi. I z tego prochu ziemi ręce Boże, tak możemy powiedzieć, czynią człowieka. Potem widzimy, że ojciec Mojżesz trzyma w swoich rękach laskę. I ta laska ma niezwykłą moc. Za pomocą tej laski, trzymając ją w swoich rękach, ojciec Mojżesz czyni znaki i cuda, poprzez które lud Boży wychodzi z Egiptu. Ale moi drodzy, jest jedna przepiękna biblijna scena, kiedy ojciec Mojżesz staje na górze, aby się modlić, i Bóg mówi, że ma wznieść swoje ręce i trzyma tę laskę otrzymaną od Boga i wtedy się modli. Niezwykły obraz. Mojżesz trzymający laskę Boga w swoim ręku i modlący się. I teraz Mojżesz, który ma kamienne tablice, symbol Bożego prawa. I potem jeszcze arcykapłan, gdy wchodził do świątyni, trzymał w ręku na przykład dwa snopy zboża i w geście kołysania ofiarował je Panu Bogu. Żołnierze Gedeona w swoich rękach trzymali zapalone pochodnie i garnki, które potem zostały rozbite w czasie wojny. Moi drodzy, piękna kobieta z Księgi Przysłów jest pokazana jako ta, która nosi w swoich rękach nie tylko narzędzia do pracy, ale nosi w swoich rękach to, co potem daje ubogim, biednym, to, co daje potrzebującym. I potem, moi drodzy, jest scena z Nowego Testamentu. Przypomnę tylko, kiedy Najświętsza Maryja z Józefem idą do świątyni i tego starca Symeona spotykają, to bierze on w ręce dziecię Jezus i trzymając to dzieciątko w swoich rękach błogosławi Boga. Tak, ale błogosławi też Maryję i Józefa.
Trzyma w swoim ręku Jezusa i z ust Jego wychodzi błogosławieństwo. I potem oczywiście, moi drodzy, są te ręce Jezusa, który trzyma chleb i wino i podaje swoim uczniom. W tych rękach Jezusa jest chleb i ryba, kiedy podaje uczniom, a uczniowie biorą z rąk Jezusa i przekazują je dalej. I o jeszcze jednych, moi drodzy, o jeszcze jednych rękach Jezusa chciałbym wspomnieć. Po zmartwychwstaniu ręce Jezusa mają blizny. Po zmartwychwstaniu ręce Jezusa noszą na sobie ślady męki. I potem, kiedy On odchodzi, podnosi swoje ręce, błogosławi uczniów. I kiedy dzieje apostolskie nam pokazują uczniów, pokazują nam, że oni nakładają swoje ręce. Oni nakładają swoje ręce i przychodzi Duch Święty. Po ludzku można powiedzieć, że te ręce są puste. Tak, ale nie są puste. One mają w sobie moc Bożego błogosławieństwa, one mają moc przekazywania Ducha Świętego, mają moc przekazywania uzdrowienia Chrystusowego, mają moc zabierania od siebie i przekazywania innym. Cudne są te ręce w Biblii, a zaczęło się od rąk ojca Mojżesza z dzisiejszego czytania, który trzymał w rękach te kamienne, kamienne tablice. I kiedy dzisiaj celebrujemy tę Eucharystię, widzimy najpierw, możemy powiedzieć, ręce matki, która błogosławiła swojego, głupio powiedzieć chłopca, no bo to już nie, ale dla niej to jest zawsze chłopiec, syna. I tutaj widzę ręce matek i ojców, które po chrzcie błogosławią swoje dzieci. Błogosławię ręce rodziców, błogosławione ręce rodziców, które podają jeść, troszczą się o to. Błogosławione te ręce.
I teraz, moi drodzy, patrzymy dalej i widzimy te ręce na Eucharystii, które w procesji z darami przynoszą chleb i wino. Błogosławione ręce, które są wyciągnięte i złożone jest na nich ciało Pańskie. Błogosławione ręce, które podają chleb głodnemu. Błogosławione są te ręce. I przychodzi moment, moi drodzy, kiedy patrzymy na ręce prezbitera. Przychodzi ten moment, kiedy patrzymy, Andrzeju, na Twoje ręce. W czasie obrzędu święceń, po modlitwie konsekracyjnej na prezbiterów, kiedy ubrany już miał ornat, stułę i ornat, wtedy ksiądz arcybiskup wypowiadał takie słowa modlitwy. Nasz Pan, Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. I po tej modlitwie każdy z prezbiterów wyświęconych już podchodził do niego, a on krzyżmem świętym błogosławił, namaszczał wewnętrzną dłoń nowo wyświęconych prezbiterów. I teraz, kiedy rozważałem te słowa, to zobaczyłem ręce Twoje jako ręce, które mają uświęcać Boży lud. Te ręce, które są darem z jednej strony dla tej oblubienicy, która tutaj siedzi, która tutaj jest, do tej oblubienicy, do którą Pan Ciebie pośle. A z drugiej strony te same ręce są po to, aby była składana Bogu ofiara. Ta ofiara Eucharystii, ta ofiara miłości i każda inna ofiara modlitwy Twojej, każda inna ofiara posługi Twojej dla ludu i dla Bożej ofiary, dla Bogu składana ofiara. To jest pierwsza myśl tego, co dzisiaj tutaj się dokonuje. Patrzymy wszyscy na swoje ręce i widzimy, jak cudnie je Pan Bóg nam dał. Jak cudne są nasze ręce przeznaczone do tego, aby dawać miłość, rozsiewać miłość, aby składać duchową ofiarę dla Pana Boga.
Tyle pięknych rzeczy dzieje się przez nasze ręce. Druga myśl, moi drodzy, ona jest związana z tym wyznaniem wiary, które w tym roku przeżywamy. Wierzę w Kościół Chrystusowy. Wierzę w ten Kościół, w którym Pan Bóg pozwala nam przeżywać swoje chrześcijaństwo. I jedną z cech tego Kościoła jest to, że w tym Kościele jest rok liturgiczny. Muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się tego, że prezbiter Andrzej poprosi mnie o to, żeby pełnić posługę nauczyciela tutaj dzielenia się słowem. Uważałem, że inni mogą to zrobić tak, jakoś lepiej, ale kiedy powiedział, że tak ma być, to mówię: Boże, co ja mogę mu powiedzieć? Przecież tyle rzeczy. I Bóg wtedy mówi, nie jemu, tylko ciału, zgromadzeniu, nie mówisz tylko do niego. I moi drodzy, zacząłem patrzeć na czas, który przeżywamy. Tak jak mówi Słowo, wszystko ma swój czas. Zobaczcie, jaki za nami był niezwykły tydzień. Sprawdzałem, co się w liturgii Kościoła działo w tym tygodniu i zobaczyłem w tym jakiś program życia, który daje nam Pan Bóg. W szabat, w sobotę, tydzień temu, przed zesłaniem Ducha Świętego były Jego święcenia. Czyli wchodził w prezbiterat, możemy powiedzieć, Wigilię Zielonych Świątek. U nas tu we wspólnocie wielkie wylanie Ducha Świętego, wielkie namaszczenie, Bóg przychodził, zapach olejku nardowego. I zobaczcie, było tak, najpierw było zesłanie Ducha Świętego, potem była potem było święto Matki Kościoła, w środę było nawiedzenie Najświętszej Marii Panny, w czwartek była liturgia Chrystusa jedynego i najwyższego Kapłana. Pomijam delikatnie męczenników, którzy z Ugandy byli wczoraj wspominani, dzisiaj Trójcy Świętej, w najbliższy czwartek Boże Ciało, za tydzień Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Zobaczcie, w ciągu krótkiego czasu tak intensywnie, możemy powiedzieć, rozbudowany jest rok, jest kalendarz liturgiczny. W Konstytucji o Liturgii Świętej jesteśmy zaproszeni do tego, żeby budować swoje życie, pielęgnować swoją wiarę, zakorzeniać swoją wiarę w roku liturgicznym, czyli w tych wydarzeniach, skoro przyszedł do nas Duch Święty tydzień temu, to jesteśmy zaproszeni do tego, żeby widzieć Maryję jako Matkę Kościoła, czyli Twoją Matkę. Twoje kapłaństwo w Duchu Świętym zaczyna się od Maryi, Matki Kościoła, ale tego Kościoła, w którym jest prezbiter zjednoczony z ludem, oblubieniec i oblubienica razem. To jest ten znak charakterystyczny dla Twojego prezbiteratu. W Duchu Świętym idziesz, masz Maryję. Potem jest ten znak niezwykły, to nawiedzenie, które przychodzi. To jest Maryja, która przynosi Jezusa. To przynoszenie Jezusa zawsze w Duchu Świętym. To przynoszenie Jezusa owocuje modlitwą uwielbienia, owocuje Magnificat. Potem jest kapłaństwo Jezusa Chrystusa jako to kapłaństwo, które jest kapłaństwo, realizuje się jako kapłaństwo ludu Bożego i kapłaństwo powszechne i kapłaństwo ministerialne, czyli to kapłaństwo służebne, które ma służyć Bożemu ludowi. Dzisiaj dostajemy Trójcę Świętą, komunię miłości, ten ideał, ten wzór, a zarazem podstawowa prawda wiary. Dzisiaj dzień dziękczynienia Kościoła w Polsce za dar wolności. Boże Ciało, czyli Eucharystia, uroczystość Serca Jezusowego, czyli miłość. Zobaczcie, każde wydarzenie to jest jedna myśl, jedna idea, którą Bóg daje nam wszystkim. Jako zaproszenie dla naszego życia. I teraz, co się dzieje wtedy, w tym roku liturgicznym, gdy przychodzą dla nas te poszczególne święta, poszczególne wydarzenia? Uobecnia się żywy, obecny Chrystus. I w tym jest to wspólne działanie zjednoczonego Kościoła, który wokół ołtarza ze swoim prezbiterem celebruje Eucharystię.
I ostatnia, trzecia myśl, którą powoli chciałbym kończyć to rozważanie. W dzisiejszym fragmencie, w psalmie responsoryjnym, to był fragment z Księgi Daniela z 3 rozdziału. Słyszeliśmy tak pięknie pokazane biblijny obraz Pana Boga. Błogosławiony jesteś, Boże naszych Ojców. Błogosławione jest imię Twoje. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały. Błogosławiony jesteś na tronie swojego królestwa. Błogosławiony jesteś Ty, co zasiadasz na cherubach. W księdze do Koryntian słuchaliśmy: Bóg miłości i pokoju niech będzie z wami. Łaska Jezusa, miłość Boga, społeczność, jedność Ducha Świętego niech będą z wami wszystkimi. Te słowa, które tak nam pięknie pokazują obraz Boga. I nagle odkrywamy wszyscy: jestem powołany, jestem zaproszony do wielbienia Boga. Jestem tutaj na ziemi po to, aby śpiewać pieśń chwałę, aby stąd, z tego świata płynęło uwielbienie dla Boga. Moi drodzy, to jest niezwykłe. W tych dniach Pan Bóg pozwala czytać w lekturze świadectwa prześladowanych chrześcijan. Jeden z więźniów prześladowany, zamknięty w więzieniu w Sudanie, dzielił się po wyjściu swoją największą radością. Wyobraźcie sobie, że jego rodzina przekazała mu śpiewnik chrześcijański. I mówi, że będąc tam w więzieniu, przypominał sobie pieśni pełne ducha i uwielbiał Boga. Bo to jest nasze powołanie, to jest powołanie Kościoła, oblubienicy do chwalenia Boga, do śpiewu, do błogosławienia Jego świętego imienia. I z każdego miejsca, w którym żyjemy, z każdego miejsca ma płynąć ta pieśń nowa. To, co rodzi się w sercu, które wierzy, że Bóg tak umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby ten, kto wierzy, miał życie wieczne.
Tyle, siostry i bracia, tego dzisiejszego rozważania, ufając, że Bóg, który rozpoczął w Tobie tę dobrą drogę, drogą prezbitera Kościoła Jezusa Chrystusa, że On dalej Ciebie poprowadzi, abyś uświęcał lud chrześcijański, abyś składał Bogu ofiarę, a Jezus Chrystus będzie Cię strzegł, a my tutaj w Mosinie będziemy starali się wspierać Ciebie naszymi modlitwami. Amen.